To jest, to jest ta centrala, czyli znaczenie tego, co robimy w Opolu przede wszystkim, prawda? Natomiast misja społeczna nasza to jest misja w terenie. To są ludzie, którzy się kształcą i którzy mają bliżej do książki dzięki nam, do książki naukowej, przede wszystkim do książki naukowej. Także te jedenaście filii, które są w tej chwili, które stanowią bardzo bogatą, najbogatszą w Polsce w tej chwili sieć filialną, to jest nasza duma. Nie wiadomo, czy uda się utrzymać tak, tak można powiedzieć, gęstą sieć filii, ale na pewno misja ta, którą prowadzą koleżanki i koledzy w filiach, jest z punktu widzenia społecznego prawdopodobnie najważniejszą naszą, naszą misją. Proszę Państwa, przepraszam, że mieszam tutaj wystąpienie merytoryczne z, z witaniem gości. Jest bardzo wielu wspaniałych, proszę, proszę się nie gniewać, jeśli, jeśli kogoś pominę, ale o jednym gościu chciałem powiedzieć jakoś tak ekstra osobno. To jest pan Bogusław Żurakowski. Jeśli możesz, Bogusiu, pokazać się. Jeden z najwybitniejszych współczesnych polskich poetów, były wicedyrektor, w każdym razie bardzo ważny pracownik Pedagogicznej Biblioteki Wojewódzkiej w Opolu. Więc szczycimy się takimi kolegami z przeszłości, bo ta przeszłość jest przecież również bohaterem dzisiejszego dnia. Bogusław jest bohaterem najnowszego numeru stron. Dzięki panu marszałkowi, dzięki zarządowi mamy taką szansę, żeby wydawać pismo społeczno-kulturalne właśnie w Bibliotece Pedagogicznej. Bohaterem najnowszego numeru, który Państwo macie w teczkach, jest właśnie twórczość i sama osoba Bogusława Żurakowskiego.